Hej, witamy w nowym filmie. Nasza planeta jest w siedemdziesięciu procentach pokryta wodą i szacuje się, że tylko pięć procent oceanów zostało odkryte. Wydaje się, że wiemy więcej o wszechświecie niż o naszych własnych wodach. Przez lata odkryto wiele dziwnych rzeczy. Dziś pokażemy wam dziesięć z nich. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Kiedy dinozaury zostały unicestwione około sześćdziesiąt pięć milionów lat temu przez uderzenie meteorytu, życie morskie rozpoczęło się ponownie dość szybko. Jednak w maju dwa tysiące dwunastego roku zespół badaczy z Danii i Niemiec był zaskoczony, gdy znaleźli mikroorganizmy na Oceanie Spokojnym, których daty sięgają ponad osiemdziesięciu pięciu milionów lat wstecz. Wiadomo, że mikroorganizmy takie jak gąbki mogą przetrwać dziesiątki milionów lat. Najciekawszą częścią tego odkrycia było to, jak te mikroorganizmy były wciąż żywe. Nie miały jedzenia i prawie nie miały tlenu. Mikroorganizmy te zostały znalezione w osadach na dnie oceanu i według badaczy ledwo żyły. Takie odkrycie jest bardzo ważne dla nauki, ponieważ pokazuje, że nawet jeśli zdarzy się coś katastrofalnego, życie może nadal istnieć w tej formie. Numer dziewięć. Zemsta Królowej Anny to znany na całym świecie statek angielskiego pirata o nazwie Czarnobrody. Jego prawdziwe nazwisko brzmiało Edward Teach i był on jednym z najbardziej znanych piratów w historii. W roku tysiąc siedemset osiemnastego statek płynął na piaszczystą mieliznę na północy amerykańskiego stanu Karolina Północna i od tego czasu nie został odnaleziony. Jednak dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku zespół badawczy znalazł wrak statku o długości trzydziestu jeden metrów, który okazał się być statkiem Czarnobrodego. Od tego czasu znaleziono wiele przedmiotów, w tym armaty o wadze od dziewięciuset do tysiąca czterystu kilogramów, a także monety, złoto, biżuterię, sprzęt medyczny i wiele innych. Jednym z ostatnich znalezisk było szesnaście fragmentów papieru z napisem na nich, które znalazły się w jednej z armat. Według badaczy wykopali oni tylko połowę wszystkiego, więc w ciągu najbliższych kilku lat prawdopodobnie wiele tajemnic zostanie odkrytych. Numer osiem. Szczelina Silfra jest podwodnym miejscem, gdzie spotykają się płyty tektoniczne z Ameryki Północnej i Eurazji. Ziemia składa się z siedmiu dużych płyt tektonicznych i co roku Silfra rozciąga się o dwa centymetry. Może to powodować trzęsienia ziemi w okolicy, co jest niebezpieczne dla nurków. Jeśli chcesz odwiedzić to piękne miejsce, musisz udać się do Parku Narodowego Thingvellir w Islandii. Woda tutaj jest bardzo czysta. Ma stałą temperaturę około dwóch stopni Celsjusza. Jest to popularne miejsce do nurkowania i jedyne miejsce na świecie, gdzie można dotknąć obu kontynentów w tym samym czasie. Przez cały rok odbywają się tu całoroczne wycieczki nurkowe, które sięgają do głębokości piętnastu metrów. Nie zaleca się jednak schodzenia jeszcze głębiej, ponieważ gdzieś około sześćdziesięciu metrów znajduje się kilka podwodnych jaskiń, w których można się zgubić. Numer siedem.
W lipcu dwa tysiące szesnastego roku człowiek o nazwisku Mark Watkins natknął się na coś dziwnego na Oceanie Indyjskim u wybrzeży zachodniej Australii. Mark łowił rybę ze swoim ojcem, gdy zobaczył coś leżącego w oddali na wodzie, co wyglądało jak balon na gorące powietrze. Kiedy podpłynęli bliżej, zobaczyli wielką różową kulę, z której wydobywał się brzydki zapach. Wkrótce zdali sobie sprawę, że są to wysadzone zwłoki wieloryba. Zrobili kilka zdjęć i postanowili wrócić na wybrzeże. Kilka rekinów upewniło się, że wieloryb został opróżniony. Gdyby tak się nie stało, możliwe jest, że wieloryb sam wybuchłby z powodu nagromadzenia się gazu w żołądku podczas procesu rozkładu. Kiedy to się stanie, nie chcesz być w jego pobliżu, bo myślę, że możesz sobie wyobrazić, jak straszne zapachy zostaną uwolnione. Numer sześć. W dwa tysiące siódmym roku niektórzy nurkowie szukali starych wraków statków, gdy nagle natknęli się na kamienną konstrukcję. Ze względu na sposób, w jaki kamienie stały w kręgu, miejsce to wkrótce otrzymało nazwę podwodnego Stonehenge. Stonehenge to, jak zapewne wiecie, megalityczny zabytek położony w pobliżu Salisbury w Anglii. Do dziś jest to wielka tajemnica, jak i kto zrobił te wielkie kamienne bloki. Jednakże podwodny Stonehenge został znaleziony w jeziorze Michigan na północy Stanów Zjednoczonych na głębokości dwunastu metrów. Jedną z najciekawszych rzeczy, jakie udało im się znaleźć, był głaz z oznaczeniami mastodontów na nim. Pozwoliło to naukowcom dowiedzieć się, że miejsce to miało około dziesięć tysięcy lat. To sugeruje, że starożytna cywilizacja w Ameryce Północnej używała już narzędzi i prawdopodobnie żyła razem z mastodontami. Numer pięć. Ponad sto trzydzieści milionów kontenerów rocznie jest wysyłanych przez ocean do różnych krajów. Każdego roku średnio sto pięćdziesiąt kontenerów spadałoby ze statków towarowych do wody. Niektóre z nich wypływają na ląd, podczas gdy inne opadają na dno morza. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku krążyła opowieść, która bardzo pomogła naukowcom. Statek towarowy stracił od czterech do pięciu kontenerów wypełnionych butami Nike. Oszacowano, że ponad osiemdziesiąt tysięcy butów trafiło na środek Oceanu Spokojnego. Każdy but Nike miał ten sam kod dziewięćdziesiąt zero cztery zero sześć, a wiele z tych butów znaleziono na brzegach na całym świecie. W rezultacie ludzie studiujący oceanografię mogli dowiedzieć się, jak działają prądy oceaniczne. Chociaż była to wielka strata dla samej firmy Nike, pomogły one społeczności naukowej stworzyć nowe zrozumienie i umożliwiły studiowanie oceanów przez wiele lat. Numer cztery. W marcu dwa tysiące trzynastego roku szef Amazonu Jeff Bezos postanowił odzyskać z dna oceanu ogromne silniki rakietowe F jeden używane pięćdziesiąt jeden lat temu przez Apollo jedenaście. Kiedy Jeff miał pięć lat, widział w telewizji lądowanie na Księżycu i został zainspirowany i postanowił sfinansować projekt mający na celu odzyskanie silników. Silniki leżą na głębokości czterech tysięcy dwustu metrów w Oceanie Atlantyckim od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Po dwóch latach ogłosił, że jego zespół badawczy odzyskał silniki dzięki zaawansowanej technologii sonaru. Innym powodem jest prawdopodobnie fakt, że jest właścicielem własnej firmy kosmicznej o nazwie Blue Origin i chce dowiedzieć się jak najwięcej informacji o silnikach.
Co więcej, Jeff Bezos mówi, że znaleźli o wiele więcej i że niektóre z komponentów mogłyby być naprawione. Jednakże silniki rakietowe F jeden należą do NASA, ale jest pomysł, aby wystawić silniki w muzeum w Seattle, Washington dla publiczności do podziwiania. Numer trzy. Amerykański biznesmen o nazwisku Jay Miskowitz podobno kupił mapę skarbów w dwa tysiące dziesiątym roku za pięćset dolarów od kogoś, kogo spotkał w kawiarni. Ta mapa skarbów pokazywałaby oznaczone miejsce tuż przy wybrzeży Florydy w pobliżu Key West. Zabrał on przyjaciela i razem zanurkowali w morzu w poszukiwaniu skarbu. Przybywając na oznaczone miejsce, znalazłby wrak statku zawierający około siedemdziesiąt kilogramów szmaragdowych kamieni szlachetnych, wartych miliony dolarów. Z powodu tego odkrycia pokazano go w wiadomościach na całym świecie, ale miejsce, w którym znalazł klejnoty, trzymał w tajemnicy. Kiedy niektóre z tych kamieni zostały zbadane przez ekspertów, szybko stało się jasne, że nie są to prawdziwe kamienie szlachetne i że zostały one pokryte żywicą epoksydową, rodzajem farby. Kiedy historia Jaya została sprawdzona, okazało się, że to on wymyślił całą historię. Z tego powodu wpadł w ogromne długi, a później zakończył swoje życie w październiku dwa tysiące trzynastego roku. Numer dwa. Jeśli lubisz horrory, prawdopodobnie słyszałeś o Jasonie Voorheesie, postaci z filmu Piątek trzynastego. Jason jest znany z tego, że nosi maskę hokejową, a film uczynił go ikoną w horrorze. W jednej ze scen, w której Jason zostaje pokonany, trafia na dno jeziora. Wielki fan filmów najwyraźniej myślał, że jest to tak dobra scena, że stworzył statuetkę Jasona i przykuł ją w pobliżu Arizony w północnej części Oceanu Spokojnego. W dwa tysiące trzynastym roku nurek natknął się na tę figurę po raz pierwszy i początkowo był zszokowany, ale szybko stała się ona popularnym celem dla nurków. W końcu okazało się, że człowiek o nazwisku Zach Nagi umieścił ją tutaj dla zabawy na głębokości trzydziestu sześciu metrów na dnie morza. Od tego czasu odstraszył on wiele nurków. Numer jeden. Wielu z Was na pewno zna historię R M S Titanica. Luksusowy statek wycieczkowy, który zderzył się z górą lodową w kwietniu tysiąc dziewięćset dwunastego roku i zatonął na dno. Jest duża szansa, że widzieliście również film o Titaniku z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku z Leonardo DiCaprio i Kate Winslet w rolach głównych. Jednym z powodów, dla których Titanic był tak dobrze rozpoznawalny, jest fakt, że statek ten był znany jako praktycznie niezatapialny. Kiedy więc statek wycieczkowy zatonął na środku Oceanu Atlantyckiego na głębokości czterech tysięcy metrów, dla wielu osób było to niezrozumiałe. We wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Titanic został ponownie odkryty około siedemset czterdzieści kilometrów na południe od Nowej Fundlandii w Kanadzie. Kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku zespół badaczy ponownie odwiedził wrak, zdał sobie sprawę, że duże części wraku zniknęły. Było to spowodowane słoną wodą i bakteriami żywiącymi się metalami. Niektórzy naukowcy uważają więc, że cały wrak statku zniknie całkowicie do dwa tysiące czterdziestego roku. Co według Was jest najdziwniejsze, co znaleziono w oceanie? I czy kiedykolwiek sami coś znaleźliście? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobało Ci się to nagranie, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał.
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.